Kim jesteś w firmie? Szefem? Kierownikiem? Pracodawcą? To ty decydujesz, kto ma szkolenie, a kto tylko patrzy z boku, gdy ktoś walczy o życie. To ty decydujesz, czy twoi ludzie potrafią pomóc, czy będą stali w szoku, czekając, aż ktoś inny się ruszy. Tylko że wtedy może być już za późno. Na produkcji, w biurze, w magazynie ludzie mdleją, duszą się, upadają, umierają. I to się dzieje naprawdę, nie na filmie. Więc pytanie brzmi, czy chcesz, żeby twoja firma była gotowa? Czy chcesz mieć to na sumieniu? Decyzja należy do ciebie. Szkolenie trwa tylko kilka godzin, a może uratować życie. Dosłownie. Link do rejestracji znajdziesz w komentarzu pod tym filmem. Zrób to teraz, zanim ktoś będzie cię naprawdę potrzebował. I pytanie brzmi,